Top dziesięć ról Kevina Costnera.
Kevin Costner to jeden z najbardziej rozpoznawalnych aktorów końca lat osiemdziesiątych i lat dziewięćdziesiątych. Ma na koncie wiele świetnych ról, często w filmach, o których teraz już nie pamiętamy. Jego bohaterowie doceniani są zarówno przez krytyków, jak i widzów, a niezawodność aktora stała się jego znakiem rozpoznawczym. Dzisiaj przedstawiamy Wam top dziesięć ról Kevina Costnera. Numer dziesięć. The Highwayman. Nasze zestawienie otwiera świeża produkcja Netflixa z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Film opowiada historię dwóch emerytowanych policjantów, którzy po namowach gubernatora starają się złapać parę znanych przestępców, Bonnie i Clyde'a. Postać Costnera, Frank Hammer, inspirowana jest prawdziwą historią. Trzeba przyznać, że mimo upływu lat i siwizny, Kevin Costner wciąż może służyć za wzór męskości. Numer dziewięć. List w butelce. To opowieść o rozwiedzionej dziennikarce Teresie, która pewnego dnia znajduje na plaży list w butelce, podpisany jedynie literą G. Kobieta postanawia odnaleźć autora. W roli tajemniczego G, czyli Garreta, owdowiałego marynarza, występuje właśnie Kevin Costner. Trzeba przyznać, że duet z Robin Wright wyszedł znakomicie, a film stał się jednym z klasyków gatunku melodramatu. Numer osiem. Bez wyjścia. W tym filmie Costner zagrał po raz drugi w swojej karierze główną rolę. Wciela się w dowódcę marynarki wojennej Toma Farrella, uciekającego przed władzami rządowymi, które usiłują wrobić go w morderstwo kochanki jednego z polityków. Od aktora wręcz emanuje niezwykłe wyrachowanie i zimna krew. Jeśli nie widzieliście, koniecznie sprawdźcie, jak sprawdził się w tej niecodziennej dla siebie roli. Numer siedem. Doskonały świat. W tej produkcji Kevin Costner odgrywa rolę Butcha Hainesa, który podczas ucieczki z więzienia porywa młodego chłopca. Podczas przeprawy przez Teksas widzimy emocjonalną podróż głównego bohatera. Sam Costner dał swojej postaci nie tylko wiele empatii i delikatności, ale także swoistego uroku pozornego złoczyńcy. Warto zobaczyć ten film również ze względu na relacje między nim a jego ośmioletnim kompanem. Numer sześć. Robin Hood. Książę Złodziei. To jeden z tych filmów, które są kochane przez publiczność, ale absolutnie znienawidzone przez krytyków. Choć Costner świetnie uchwycił postać głównego bohatera Robin Hooda, to jego amerykański akcent wśród brytyjskiego świata lasu Sherwood do dzisiaj budzi rozbawienie. Niewątpliwie w filmie tym błyszczy również inny wielki aktor Alan Rickman, ale rola Robina pozostała na zawsze jednym z najbardziej rozpoznawalnych wcieleń Costnera.
Numer pięć. Bodyguard. Filmowy klasyk z Whitney Houston w roli głównej. Kevin Costner wciela się w nim w postać osobistego ochroniarza popularnej piosenkarki, granej właśnie przez Houston. Aktor pokazał tutaj minimalistyczną, surową grę aktorską. Costner wyjaśnił później, że jego występ był hołdem złożonym Steve'owi McQueenowi, dla którego projekt ten powstał pierwotnie. Ciekawostka, to z tego filmu wywodzi się wielki hit Whitney Houston I Will Always Love You. Numer cztery. Pole marzeń, czyli Costner w roli rolnika, który mieszka sobie spokojnie z żoną i córką. Pewnego dnia zostaje nawiedzony przez ducha swojego ojca, który kochał baseball. Aktorowi udaje się oddać niezwykle współczującego i autentycznego bohatera. Nie jest to może najbardziej złożona rola, którą dostał, ale z pewnością jedna z najbardziej znanych. Costner jest w niej niewątpliwie wiarygodny i prawdopodobnie tym zdobył serce publiczności. Numer trzy. J F K. W tym filmie Kevin Costner gra prokuratora Jima Garrisona, człowieka, który badał sprawę zamachu na prezydenta Johna F. Kennedy'ego. Costner świetnie pokazał przeszywającą inteligencję i nieustępliwość kryjącą się za gadatliwością i oldschoolowymi manierami swojej postaci. Za swój występ został nominowany do Złotego Globu, a sam film zdobył osiem nominacji do Oscara i dwie te prestiżowe statuetki. To już chyba niezła rekomendacja, prawda? Numer dwa. Nietykalni. Costner gra tu rolę Eliota Nessa, czyli agenta specjalnego, który ma za zadanie położyć kres mafijnym rządom Ala Capone. Aktor świetnie pokazał, jak Ness ewoluuje od świeżo upieczonego debiutanta do przebiegłego i doświadczonego profesjonalisty. I choć to Sean Connery zgarnął Oscara za swoją rolę w Nietykalnych, to dzięki temu filmowi Costner dał się poznać szerszej publiczności. Numer jeden. Tańczący z wilkami. Dzisiejszy ranking zamyka debiut reżyserski Costnera. To trzygodzinny western, który zdobył aż siedem Oscarów, w tym dla najlepszego reżysera i za najlepszy film. Do tego warto zauważyć, że film przyniósł ogromne jak na tamte czasy zyski kasowe w wysokości czterystu dwudziestu czterech milionów dolarów. Choć Costner nie otrzymał do kolekcji statuetki dla najlepszego aktora, to rola Tańczącego z wilkami do dziś jest z nim nierozerwalnie związana.